Cześć! Mam na imię Patrycja, jestem ze Szkoły dla Psów Projekt Pies i dzisiaj Wam opowiem o jednym z najpiękniejszych dni Waszego życia. To znaczy o tym dniu, w którym do Waszego domu trafia tak długo wyczekiwany i wymarzony szczeniaczek. I wtedy, kiedy Wy jesteście pełni takiej radości, ekscytacji, ale jednocześnie troszeczkę obawy, czy aby na pewno zrobię wszystko tak, jak być powinno. No i właśnie o tym będzie dzisiejszy odcinek. Zanim przejdę do 6 najważniejszych rzeczy, które powinniście zrobić w trakcie pierwszego dnia bądź kilku pierwszych dni pobytu szczeniaka w jego nowym domu, czyli w Waszym domu, to wspomnę o tym, jak się do tego przygotować. No bo tak na dobrą sprawę mamy do czynienia z maluchem, albo za chwilę będziemy mieć do czynienia z maluchem, który dopiero uczy się świata i pewnie wszystko go interesuje, więc najważniejsze, żeby zabezpieczyć dom. Pochować wszystkie kable, wszystkie rzeczy, które pies potencjalnie mógłby zgryźć i ani my tego nie chcemy, ani to nie będzie dla niego bezpieczne, czyli buty, jakieś gazety, małe przedmioty. Jak macie w domu dzieciaki, no to pamiętać o tym, żeby wszystkie małe zabawki dzieci były na przykład zamknięte w ich pokoju, żeby piesek tam nie miał dostępu. Pochować dywany, bo pies będzie się uczył toalety, więc dywan jest takim podłożem sprzyjającym do robienia na nim siku, bo jak się psiak nie nauczy w tym czasie gryźć, niszczyć i obsiekiwać mebli, no to potem będzie praca z nim dużo przyjemniejsza i jego wychowanie będzie przebiegało gładziutko. I jeśli dom już jest przygotowany, no to musimy też mieć przygotowaną wyprawkę dla psa, czyli jego legowisko, miseczki, smyczki, obruszki, szelki, jakieś zabawki, bo mamy do czynienia ze szczeniakiem, który będzie miał tendencję do gryzienia, więc niech ma co gryźć. Karmę, jakieś smaczki. I tutaj jeśli chodzi o karmę, to dobrze by było, żeby szczeniak dostawał to, co dostawał w hodowli, przynajmniej przez 2-3 tygodnie zmiany miejsca swojego zamieszkania, żeby dodatkowo stresu mu nie dodawać. Natomiast jeśli będziecie chcieli zmienić tą karmę czy sposób żywienia, no to po pewnym czasie jak najbardziej możemy wprowadzać zmiany. I tutaj dobrą też podpowiedzią jest, żeby szczeniak jak już trafi do Was i poczuł się tak troszeczkę jak u siebie, dogadać się z hodowcą, żeby dał Wam kocyk psa, który będzie pachniał jego mamą, jego rodzeństwem, po prostu jego domem, bo tam jest na razie jego dom. Jak zabierzemy ten kocyk ze sobą i położymy na jego nowym legowisku, to na pewno mu będzie dużo przytulniej i tak się poczuje na pewno bezpieczniej, no bo pieski oczywiście rozpatrują nasz świat nosem, więc jak poczują trochę tego swojego zapachu, który zna, a nie wszystko nowe, no to jest duża szansa, że pomoże mu się to uspokoić. Ok, czyli mamy dom przygotowany, mamy wyprawkę przygotowaną, to teraz jedziemy po szczeniaka. Przywozimy szczeniaka i po pierwsze, co robimy? Nie osaczamy go. Ja wiem, że to jest najtrudniejsze, bo często na niego czekaliście długo, że wszyscy są podekscytowani, wszyscy by chcieli go pogłaskać, przytulić, pobawić się z nim. W zasadzie to pewnie już go troszeczkę kochamy, bo był taki wyczekany i jeszcze gdzieś tam widzieliśmy zdjęcia albo widzieliśmy go wcześniej kilkukrotnie. Natomiast szczeniak ma do tego zupełnie inne podejście. Bardzo często zdarza się, że on jest przestraszony, on jest w szoku, on w ogóle nie wie, co się dzieje, bo jemu się zmienił cały świat. Nie wie, gdzie jest, to jest dla niego nowe miejsce, was nie zna. Zabrano go od mamy, zabrano go od szczeniaków i ma prawo być zdezorientowany i przerażony. Więc najważniejsze, co powinniście zrobić, to położyć szczeniaka na ziemi i go zostawić w spokoju. Możecie sobie go obserwować, możecie coś spróbować do niego powiedzieć, ale dajcie mu czas, żeby on sam mógł przespacerować się po waszym mieszkaniu, powęszyć, zaglądnąć w jakieś zakamarki, do innych pokojów, nabrać trochę pewności siebie, sprawdzić, gdzie on jest, a nie od razu tam buziaczki, głaskanie, zabawy i bardzo dużo bodźców, a pies taki jest osaczony i nie wie, co się dzieje. Ta kwestia bardzo mocno dotyczy dzieciaków, bo ja wiem, że dzieci by chętnie chciały już, żeby to był ich najlepszy przyjaciel, ale wytłumaczcie im, że on może być teraz smutny, może być teraz przestraszony, więc dobrze jest dać mu ten dzień, dwa na to, żeby się oswoił z tą nową sytuacją. Jeśli jednak mamy do czynienia z takim dzielniejszym szczeniakiem i szybko chce wchodzić w interakcję z Wami i się czymś bawić, no to oczywiście można to zrobić, tylko niech to pies w tych pierwszych dniach podejmie o tym decyzję. Czy chce do Was podejść, czy chce poleżeć blisko, czy chce się pobawić. Druga kwestia to poczekać z chwaleniem się naszym znajomym i rodzinie naszą małą puszystą kuleczką przynajmniej przez tydzień. To znaczy możecie wysłać zdjęcie, oczywiście, że tak, ale nie zapraszajcie od razu wszystkich do domu, żeby powiedzieć, to jest mój szczeniak, zobaczcie! Bo on, przypominam, jest nadal w nowej dla niego sytuacji. I teraz jak się przez nasz dom przewiną tabuny obcych ludzi i każdy będzie chciał go pogłaskać, pobawić się z nim, przytulić, no to nic dobrego to nie wniesie. On się może poczuć nie Jesteś u siebie i czujesz się teraz bezpieczny, tylko jestem w jakimś dziwnym miejscu i tu się ciągle coś nowego dzieje, na co ja nie jestem gotowy. Więc dajcie mu szansę. Będzie jeszcze czas się pochwalić, będzie jeszcze czas pokazać, jaki on jest śliczny, uroczy i jak wygląda faktycznie, a nie na zdjęciach, ale nie w tym pierwszym tygodniu. Kolejna kwestia wciąż się wiąże z naszymi emocjami i naszą ekscytacją, no bo tak na dobrą sprawę nam się życie mocno zmieniło i zmieni, bo pojawił się pies, ale żeby to przebiegło sprawnie i żeby nie spowodować w przyszłości jakichś problemów, to chciałabym, żeby w ramach możliwości wasze życie toczyło się tak jak do tej pory. To znaczy, jeżeli ja gotowałam obiad codziennie, to gotuję obiad, a nie siedzę i obserwuję psa, gdzie idzie, gdzie pójdzie, czy już się chce ze mną bawić, czy nie, czy sobie tam krzywdy nie zrobił, czy nie robi siku na końcu mieszkania gdzieś schowany pod stół. Idę gotować obiad. Jak chcę wyjść do toalety, wychodzę do toalety. Jak potrzebuję popracować i nie zwracać uwagi na szczeniaka, to pracuję i nie zwracam uwagi na szczeniaka. Do czego zmierzam? Chodzi o to, żeby pies nie miał takiego przeświadczenia, że teraz cały świat, cały wasz świat kręci się tylko i wyłącznie wokół niego. Że wy jesteście z nim dosłownie 24 godziny na dobę i po pierwsze nie dajecie mu wytchnienia, a po drugie on szybciutko zaczyna się przywiązywać do sytuacji, w której wy non-stop mu towarzyszycie we wszystkich możliwych czynnościach. Czy on śpi, czy on je, czy on się chce bawić, czy on odpoczywa, czy po prostu zwiedza. No nie może być tak, bo przecież tak nie będziecie żyć. Jeżeli psu zmienia się otoczenie, zmienia się dla niego sytuacja życiowa, to dobrze by było, żeby on od razu wiedział, jak każdy kolejny normalny dzień będzie wyglądał. A nie, że teraz przez tydzień, dwa, pół dajemy, że tylko ty się liczysz, a potem radź sobie sam, bo pierwsze emocje, pierwsze ekscytacje opadły. Zajmujcie się swoimi sprawami, a wtedy, kiedy jest czas na zabawę, po obserwowanie psiaka albo po prostu z nim wspólnie posiedzenie na kanapie i pooglądanie telewizji, no to to robimy, ale nic z przesadą. Czwarta rzecz to ustalenie i pokazanie psu zasad i najłatwiej się to właśnie robi w tych pierwszych dniach. Co mam na myśli? Jeżeli sobie wymyślicie, że pies jest w nowym miejscu, jest takim maleństwem i jest jeszcze taki zachuchany i troszeczkę nie wie, co się dzieje, jest zdezorientowany, więc wyjątkowo mu pozwolę dzisiaj spać w moim łóżku, ale tylko na tą jedną noc, albo tylko na 3 pierwsze noce, no to wiecie, że to już tak zostanie, prawda? Czy nie wiecie? Jeżeli nie chcecie, żeby tak zostało, to od samego początku się na to nie godzimy. Dobrze jest zastanowić się, co psu będzie wolno, co nie. To znaczy, do których pomieszczeń w domu może wchodzić, czy będzie mógł przesiadywać na naszych meblach, czy będzie z nami spał w łóżku, czy będzie miał dostęp do sypialni i tak dalej. Już od pierwszych dni mu na to pozwalajcie albo nie. On wtedy wejdzie w tą sytuację tak zupełnie normalnie, zupełnie naturalnie I później nie będzie z tym problemu. To znaczy nie będzie trzeba odkręcać pewnych nawyków, których pies już zdąży się nauczyć przez pierwszy tydzień albo dwa. Ale z drugiej strony miejcie na uwadze, że psy to są bardzo takie społeczne stworzenia i one potrzebują być blisko człowieka. Więc jeżeli wymyślicie sobie, że na przykład pies nie będzie wchodził na pierwsze piętro w domu, tylko będzie spał na parterze, a Wy macie sypialnię na górze, no to faktycznie to może być bardzo trudna na początku do osiągnięcia zasada, no bo on będzie chciał być blisko Was, więc pewnie będzie piszczał, pewnie będzie szczekał, domagał się, próbował gdzieś tam wdrapywać po schodkach. Natomiast jeśli chcecie być w tym temacie konsekwentni, no to okej, jesteśmy konsekwentni, ale rozważcie, czy nie warto podejść do tego w ten sposób, że tylko na noc wolno Ci wchodzić do sypialni i tutaj masz swoje legowisko, takie bym powiedziała nocne i spędzasz z nami tą noc blisko. Wtedy piesek nie będzie taki, wiecie, roztrzęsiony. Zabrali, zostawili daleko od siebie, jestem tu sam, nie wiem, co się dzieje. Piąta kwestia to kwestia dotycząca toalety, bo przypominam, mamy do czynienia z maluchem. Szczeniak, który ma 2-3 miesiące, średnio co 2-3 godzinki robi siku i będzie robił siku. Dlatego pamiętajcie o tym, żeby go często na to siku wyprowadzać, żeby nie było takiej sytuacji, że okej, zajmujemy się swoimi sprawami, bo przecież ja tak powiedziałam, żeby się zajmować swoimi sprawami i przez 5 godzin nie patrzymy na psa, a pół mieszkania jest zasikane. Zajmujemy się swoimi sprawami, ale w kalendarz naszych spraw, no, wciskamy spacerki regularne, przynajmniej co 2 godziny, po to, żeby psiak się nauczył, gdzie wolno robić siku, a gdzie nie wolno robić siku. Zresztą więcej o nauce toalety mówię w tym filmie, więc dla tych z Was, którzy spodziewają się szczeniaka albo gdzieś tam macie problemy z tą toaletą, no to zapraszam do oglądania filmu. I ostatnia już kwestia to uczenie psa samodzielności. I zdaję sobie sprawę z tego, że często jest tak, że bierzemy sobie urlop na tą ewentualność, że zapraszamy do siebie czworonoga, więc chcemy na początku poświęcić mu bardzo dużo czasu, jesteśmy w domu albo w obecnej sytuacji wręcz i tak pracujemy w domu zdalnie, więc bardzo rzadko z tego domu wychodzimy. No to nie zwalnia nas od obowiązku uczenia psa samodzielności i tego, że będą takie sytuacje, w których Ty musisz zająć się sobą, zostać sam w innym pomieszczeniu albo wręcz zostać sam w domu. Więc na początku ważne, żebyście specjalnie symulowali takie sytuacje. To znaczy pies śpi albo się czymś bawi, wyjdźcie do innego pokoju, zamknijcie za sobą drzwi. Wyjdźcie do łazienki bez psa, wyjdźcie wyrzucić śmieci, na szybkie zakupy, czy na szybki spacer wokół domu, czy wokół bloku. Tak, żeby pies się przyzwyczajał, że nie ma Was cały czas do jego dyspozycji, bo potem się niestety pojawiają jakieś tematy typu lęki separacyjne, zbyt duże przywiązanie do człowieka, nieumiejętność radzenia sobie samemu i nieumiejętność zajęcia się samym sobą.
Nie o to chodzi. Piesek szczęśliwy to jest taki, który nie stresuje się sytuacjami dnia codziennego, więc dobrze by było, żebyśmy mu nie dodawali tych stresów i jakby nie budowali sami sobie problemów, tylko podeszli do tego rozważnie, myśląc, że nawet jeżeli pracujecie w domu, to przecież będzie kiedyś taka sytuacja, że będziecie musieli gdzieś wyjść bez psa. I już go zacznijcie do tego przygotowywać. Jak widzicie, większość tych rad to nie jest wywrócenie sobie życia do góry nogami, to są takie dość proste rzeczy, które każdy z Was może zrobić, więc bardzo jestem ciekawa, jak to u Was jest albo jak to u Was było. Dajcie nam znać w komentarzach. A jeśli jesteście ciekawi, co dalej, to znaczy okej, pierwsze dni świetnie sobie poradziłem albo poradziłam i teraz jak wychowywać szczeniaka, no to przypominam, że jest coś takiego jak nasz kurs online Psiego Przedszkola, do którego link znajdziecie pod tym filmem. A ja ze swojej strony życzę Wam no samych pozytywnych chwil z Waszym szczeniaczkiem, no bo wiem, że te pierwsze momenty, pierwsze dni są najciekawsze, najbardziej emocjonujące i mała rada. Róbcie dużo zdjęć. Szczeniaki bardzo szybko wyrastają, żebyście potem nie mówili, że kurczę, tych zdjęć jest za mało, mogłam robić więcej, a on tak już szybko urósł. Ja oczywiście popełniłam ten błąd, wydawało mi się, że zrobiłam zdjęć dużo, zawsze jest za mało. Róbcie zdjęcia i dawajcie nam znać, co tam u Was. Pa!
No Sokół, o właśnie Sokół. Zaproś Sokoła. Ciekawe, czy ma psa.
Może Sokół ma ptaka jakiegoś. <laughs> A jak nie ma psa?
To se kupi. I obejrzy ten odcinek i se kupi. Jak z gekonem.
Ale ja nie mam psa. No to bardzo proszę! Albo pierwszych dni pobytu szczeniaka w nowym domu. Bo jak będzie większy, to będzie go bardziej słychać. Obrażony jest. Snickers jest bardzo obrażony, jak nagrywamy, nikt z nim nie gada i jeszcze nie wolno mu tutaj wchodzić. Jakby miał komórkę, już by nas zgłaszał do tozu. Kazali leżeć na legowisku otoczonym zabawkami, dali ledwo jakiegoś smaczka, trochę wody do miski i tyle. Nikt nie głaska.